Witam Cię serdecznie, dziękuję bardzo za odwiedzenie mojej strony. Otóż to wideo specjalnie przygotowałam dla Ciebie, aby Cię poinformować o moim nadchodzącym szkoleniu w Polsce, które odbędzie się w maju tego roku, gdzie osobiście przekażę Ci moje sekrety salonu marketingowego. Jeśli jesteś właścicielem salonu kosmetycznego, fryzjerskiego czy day spa i naprawdę chcesz się dowiedzieć, jak zdobyć nowych klientów, jak utrzymać stałych klientów, jak spowodować, aby Twoi stali klienci wydawali więcej pieniędzy u Ciebie i rekomendowali swoich znajomych do Twojego salonu, czy po prostu masz problem ze swoim personelem, który cały czas narzekasz, nie wykonuje tego, co im polecasz, co chciałbyś, żeby wykonywali. Dlatego jeżeli faktycznie jesteś zdesperowany i chcesz zmienić swój salon, to to szkolenie jest dla Ciebie. Jeśli prowadzisz salon kilka lub kilkanaście lat i czujesz, jakby Twoja pasja umierała, to szkolenie zmieni Twój sposób myślenia, jak i sposób, w jaki zaczniesz postrzegać Twój salon. To szkolenie jest również dla tych, którzy mają mnóstwo klientów i nie wiedzą, co z nimi zrobić. A po tym szkoleniu dowiesz się, jak przestać pracować, jak przestać wykonywać zabiegi i zarządzać salonem, a po to, żeby mieć więcej czasu dla siebie. Otóż przejdźmy teraz do szczegółów tego szkolenia. A nie będzie to szkolenie typowy wykład marketingowy z suchymi regułkami marketingowymi, co powinnaś, ponieważ tego możesz się nauczyć na uczelniach, przeczytać w gazetach, na internecie. Natomiast ja przedstawię Ci podczas tego szkolenia praktyczne zasady, praktyczne reguły, co musisz zrobić od jutra, aby zacząć zarabiać więcej pieniędzy. Wyobraź sobie, gdybyś miał system, który pozwoli Ci pracować mniej i zarabiać więcej pieniędzy, jakby Twoje życie się zmieniło. Wyobraź sobie, gdybyś mógł spędzić więcej czasu z dziećmi i z rodziną i ciągle zarabiać więcej pieniędzy. Wyobraź sobie, gdyby ten system pozwolił Ci na pracę tylko kilkugodzinną w ciągu tygodnia, jakby Twoje życie się zmieniło. Wiesz co, zawsze mnie zastanawia, ile my, kosmetyczki fryzjerski, poświęcamy czasu, marnujemy czas na wykonywanie zabiegów w ciągu dnia. Po prostu my marnujemy czas. Co robimy? Biegamy, biegamy, manicure, pedicure, manicure, pedicure, masaż facial, masaż facial.
Teraz wyobraź sobie, że robiąc zabieg w ciągu jednej godziny, możesz tylko i wyłącznie zarobić tyle, ile ten zabieg jest wart, czyli na przykład 100, 120, 140 zł, tak? Natomiast jeśli skoncentrujesz się nad marketingiem, który był wytestowany i sprawdzony, ta godzina pracy w ciągu tygodnia pozwoli Ci zarobić 10 razy więcej niż wykonując prosty zabieg. Na tym szkoleniu pokażę Ci dokładnie i praktycznie, jak zarobić więcej pieniędzy, 10 razy więcej niż wykonując prosty zabieg. A to, co Ty będziesz musiał zrobić, jest tylko zastosować ten skuteczny marketing, poświęcić 2 godziny w tygodniu i zastosować go. Zadam Ci teraz pytanie. Kiedy ostatni raz byłeś na wakacjach? Czy możesz zostawić Twój salon na tydzień, 2, miesiąc, 2 miesiące i spokojnie odpoczywać podczas wakacji? Czy będziesz myślał o swoim salonie? Czy pracownicy wykonują dokładnie zabiegi? Czy masz wystarczającą ilość klientów? Jeśli nie, jeśli się obawiasz, to znaczy, że jesteś uwiązany w swoim biznesie. Pracujesz dla biznesu, a nie biznes dla Ciebie. Dlatego to szkolenie jest fantastyczne i uzyskać dużo, dużo informacji, jak zmienić tą sytuację. Na moim szkoleniu dowiesz się dokładnie, jak odkręcić kurek w zlewie i spowodować ten strumień nowych klientów. Dowiesz się również, jak utrzymać i usatysfakcjonować swoich stałych klientów po to, aby wydawali więcej pieniędzy w Twoim salonie, rekomendowali Ciebie Twoim znajomym i rodzinie. Pokażę Ci, jak zmotywować Twoich pracowników, aby pracowali z uśmiechem, lepiej obsługiwali klienta i w jaki sposób spowodować, aby sprzedawali więcej kosmetyków jak szaleni, byli usatysfakcjonowani z tego. Pokażę Tobie, jak skonstruować bonusy, jak zmotywować swoich pracowników. Również pokażę Tobie, jak od jutra możesz zarabiać 10-15% więcej pieniążków. Pokażę Tobie również sposób kreowania, nowy sposób kreowania broszur, reklam, cennika w ten sposób, że nowy klient, patrząc na zestawy Twoich zabiegów, nie przejdzie obojętnie, po prostu zapyta i będzie chciał zarezerwować swoją wizytę. Pokażę Ci więcej, więcej, więcej. Pokażę Ci, jak możesz zapomnieć po prostu o swojej konkurencji. Nie musisz się obawiać swojej konkurencji. Pokażę Ci również, jak podnieść ceny swoich zabiegów i ciągle mieć strumień nowych klientów i usatysfakcjonowanych klientów. Dowiesz się dokładnie, jak traktować swoich klientów podczas zabiegu.
A nauczę Cię takich technik, że klient, który skończysz zabieg i przyjdzie do recepcji płacić, powie: Pani Basiu, Pani Krysiu, czy ma Pani okienko wolne w następnym tygodniu, ponieważ jestem tak zadowolona, macie taki super serwis i chciałabym przyprowadzić swoją znajomą. Pokażę Ci, w jaki sposób zdobyć, poprzez wspaniały serwis, zdobyć mnóstwo nowych klientów, praktycznie czekających pod Twoimi drzwiami z kartami kredytowymi, a chcącymi zarezerwować zabiegi. Jeśli nadal oglądasz moje wideo, to w sekrecie powiem Ci, że na swoim szkoleniu podzielę się swoimi sekretami, sekretami, z którymi dzielę się tylko z ludźmi takimi jak Ty, ludźmi, którzy chcą naprawdę ze mną pracować i zmienić swój sposób myślenia i swój salon. Sekretami, które dosłownie zapełnią Twoje konto bankowe. Więc podsumowując, jeśli myślisz, że to szkolenie jest dla Ciebie i naprawdę jesteś zdesperowany, aby poznać moje sekrety i zmienić sposób swojego myślenia i sposób postrzegania, sposób działania w swoim salonie, bardzo proszę, wpisz swoje dane kontaktowe w tej rubryce, zapisz się na moje szkolenie, ponieważ jest limitowana liczba miejsc. Ja osobiście lubię pracować z ludźmi, którzy naprawdę przychodzą do mnie i mówią: pomóż mi, chcę to zrobić, a dlatego jest to ograniczona liczba osób. Zapisz się już dzisiaj i w ciągu kilku dni dostaniesz wszystkie szczegóły na temat szkolenia, o której godzinie, w jakim miejscu. Także dziękuję za oglądanie tego wideo i mam nadzieję, że zobaczę Cię w Warszawie.